Magda Sakowska, dobry wieczór. Dziś gościem wydarzeń jest kandydat na prezydenta Paweł Kukiz. Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Ile powinna według pana wynosić kwota wolna od podatku?
No na pewno znacznie więcej niż w krajach afrykańskich. My w tej chwili mamy, w, kraje afrykańskie w, mają znacznie wyższą w, kwotę wolną od podatku niż Polska, ale przede wszystkim powinno się generalnie przede wszystkim w pierwszej kolejności odpodatkować pracę. Ona jest tak bardzo mocno opodatkowana, siedemdziesiąt procent, ona jest odpodatkowana jak papierosy i alkohol. siedemdziesiąt procent naszych pieniędzy jest zabieranych przez państwo. Nasi przodkowie płacili dziesiąt, dziesięciny, czyli jedną dziesiątą, a my płacimy siedem dziesiątych na utrzymanie całego aparatu partii urzędniczego.
No to pan jako prezydent jakie by zaproponował rozwiązanie?
Ja jako prezydent nie jestem od proponowania w, w tej chwili, w, na dzień dzisiejszy rozwiązań tak szczegółowych, tylko a dlatego, że
A dlaczego nie? Bo na przykład Andrzej Duda mówi kwota wolna od podatku przynajmniej osiem tysięcy.
to niech mówi, natomiast, natomiast oczywiście, że można wiele rzeczy powiedzieć, natomiast trzeba zdać sobie sprawę, że przy obecnym systemie ustrojowym, przy obecnej ordynacji wyborczej, przy obecnym systemie politycznym nie ma opcji na wprowadzenie jakichkolwiek proobywatelskich reform. Te pieniądze są, nasza praca jest opodatkowana tak dlatego, ponieważ musimy zapłacić za elektorat partii politycznych w postaci urzędników. Mamy blisko milion urzędników w Polsce i dopóki tego problemu przerostu urzędniczego nie rozwiążemy, nie rozwiążemy problemu partiokracji, nie ma co mówić o szczegółach.
Czyli co, zwalniałby pan urzędników?
Nie, nie zwalniałbym urzędników.
To co by pan zrobił z tymi ludźmi?
Nie, proszę pani. E, elektorat, ja już mówiłem to wielokrotnie, mhm. że jeden z wysokich urzędników Platformy kiedyś, kiedy zapytałem go tuż po objęciu przez Tuska, kiedy tuż, tuż po objęciu władzy zatrudnił nowych siedemdziesiąt tysięcy urzędników, zapytałem, czy chodzi o obsługę stanowisk unijnych. On mi odpowiedział, że oszalałeś, mówi, pomnóż to razy cztery. Ja pytam, dlaczego? Odpowiada mi, masz rację, pomnóż od razu razy osiem. Pomnożyłem, pyta, ile ci wyszło. No, siedem razy osiem, siedem razy osiem, pięćdziesiąt sześć, pięćset sześćdziesiąt tysięcy. Pytam, co to jest? On mówi, to są głosy. To jest ten, którego karmimy, jego żona, dwójka dzieci, teść, teściowa, mama, tato. I teraz, jeżeli wprowadzimy ordynację wyborczą, która, to jest jeden z efektów, jeden z pozytywnych skutków, która nie wymaga elektoratu, y, elektoratu urzędniczego, to, to po prostu to państwo odurzędnicza się samo.
Czyli jednookręgowe mandaty wyborcze.
Jedno, jedno okręgowe, jednojowe.
Pana główny postulat. Tak.
Tak, ja już sam, sam <laughs> zaplątała mi pani trochę.
To już... Tak, to jest u pana na stronie, to jest, to jest główny, główny postulat.
To nie jest u mnie na stronie, tylko to jest, proszę pani, w Wielkiej Brytanii, w Stanach Zjednoczonych, w Kanadzie, w Australii.
Ja wiem, ale u pana na stronie też jest.
U mnie na stronie też, ponieważ kocham swoją ojczyznę i chciałbym, żeby posługiwała się normalnym systemem ustrojowym, systemem, który służy obywatelom, a nie kacykom partyjnym i ich Żołnierzom.
Ja nie twierdzę, że tego nigdzie nie ma, ale u pana to jest... Dobrze, a in vitro? Co pan by zrobił z in vitro?
Przede wszystkim zanim, zanim pomyślałbym o in vitro, pomyślałbym o tych dzieciach, które już się urodziły i o ich rodzicach.
Mhm.
Mówię tutaj, wyklucza, proszę pani, ale proszę mi dać, jeżeli nie, no to jeżeli pani tak chce,
Ale jedno nie wyklucza drugiego. Nie. Dobrze. No nie, no moim, moim zdaniem no nie wyklucza, no bo można myśleć i o tych, i o tych, tak?
proszę pani, od, od dawien, od dłuższego czasu jesteśmy świadkami protestu matek dzieci niepełnosprawnych w Sejmie. To był bardzo głośny protest.
Tak.
Te kobiety urodziły dzieci niepełnosprawne. Te dzieci wymagają opieki dwadzieścia cztery godziny na dobę. Matki musiały rzucić pracę, często zostały rzucone przez mężów. Na utrzymanie siebie i dziecka mają osiemset złotych zasiłku i sto pięćdziesiąt parę złotych tak zwanego dodatku pielęgnacyjnego. Muszą przeżyć z tym dzieckiem za tysiąc złotych. Nie mają, powiem brutalnie, kiedy dziecko umiera, nie mają ciągłości pracy, nie mają wieku emerytalnego, nie mają nic. Czyli na cały rok na to dziecko musi im wystarczać dwanaście tysięcy, niecałe dwanaście tysięcy złotych. Dopłacanie w takiej sytuacji dwójce zdrowych osób trzynastu tysięcy po to, żeby mogli oczywiście ja, y, y, spełnić jakieś swoje marzenie.
Ale wie pan, jakby byli zdrowi, już, już, tylko jakby byli zdrowi, to pewnie by nie chcieli in vitro.
Ma, proszę dać mi skończyć. Ja marzę, żebyśmy kiedyś wprowadzili program telewizyjny pod tytułem Nie przerywaj.
A ja dopytuję, nie przerywam.
Y, nie, pani, prze, y, y, proszę panią o to, żebym mógł skończyć wypowiedź w tej kwestii.
Mhm.
Jeżeli przeznaczamy państwo w takiej sytuacji, o, te matki są oszukiwane z tymi dziećmi już od dłuższego czasu, zostały oszukane przez rząd, przez Tuska, mimo tych wszystkich obietnic medialnych. E, I w tej sytuacji dwójka zdrowych ludzi, która jest zdeterminowana chęcią posiadania...
No muszę panu przerwać, no nie są zdrowi. Jakby byli zdrowi, to nie musieliby mieć in vitro.
Proszę pani, no, no nie da mi pani skończyć, błagam panią.
No ale uważa pan, że są zdrowi? Czy zdrowi ludzie korzystają?
Są zdrowi na tyle, że mogą podjąć dodatkową pracę, czy mogą na przykład zamiast na wakacje wyjechać do pracy i odłożyć te pieniądze.
Mhm.
Matka, która opiekuje się dzieckiem półrośliną, nie jest w stanie sobie pozwolić na takie, w tym kontekście mówię, więc są pewne, proszę pani, są pewne priorytety.
Ja rozumiem, czyli nie dofinansowywać.
Tak samo jak priorytetem jest żądanie. Ja bym sobie bardzo życzył takiej determinacji polityków i mediów w zakresie żądania tarcz antyrakietowej, na przykład w Polsce, tarczy antyrakietowej, ile jest, widzę w tej chwili w przypadku przejazdu tych nocnych wilków. Taką determinację życzę wam, dziennikarzom, takiej determinacji w obserwowaniu, w żądaniu tarcz antyrakietowych i, w, i politykom.
No nie, nie pytałam pana o nocne wilki.
Cały czas szukamy tematów zastępczych, in vitro, marihuana, czy jakieś nocne czy czarne wilki i tak dalej.
No, wie pan, no, o nocne wilki, o nocne wilki akurat pana nie, nie pytałam o ten przejazd, a in vitro to nie jest temat zastępczy dla dwóch milionów, dobrze, dla dwóch, dla dwóch milionów par, a ja mogę dokończyć zdanie?
Z pustego i samolon, Salomon nie naleje, natomiast powiedziałem, dla mnie priorytet mają żywi, urodzeni już ludzie. To jest podstawa.
Dobrze, ale in vitro, no rozumiem, czyli pan by nie dofinansowywał, ale w ogóle sam zabieg in vitro pan by zakazał, czy pozwolił?
A jakie mam moce sprawcze, żebym mógł zakazać? Proszę, ja nie jestem Panem Bogiem, ani prokuratorem, ani, ani Sejmem.
No mógłby pan nie podpisać ustawy.
Mogę nie podpisać ustawy, ale mogę też zwołać wcześniej Radę Gabinetową, mogę konsultować się z, z Kościołem, z etykami i tak dalej, i tak dalej. Jest akurat w sprawie, o ile jestem dość radykalny w kwestii aborcji, o tyle w sprawie in vitro mogę pani odpowiedzieć, nie mam jasno określonego poglądu, podobnie zresztą Kościół nie ma jasno określonego zdania w sprawie in vitro. Są bardzo różne opcje. Nie wiem. Nie wiem, bo z jednej strony, jeżeli zamrażamy te, te zarodki, no to mamy do czynienia z przechowaniem tego. One nie są unicestwiane, ale są, istnieją, więc nie są, nie są zabijane. Ja uważam, że z chwilą połączenia plemnika i komórki jajowej mamy do czynienia z życiem, z chwilą powstania zarodka, ze względu na to, w jakim stadium to, to życie jest w danym momencie. Ale jest, mamy do czynienia z życiem. Natomiast tutaj nie wiem, nie, nie jestem jakoś strasznie radykalny. Natomiast jestem radykalny, jeśli chodzi o to, że na pewno priorytet powinny mieć już urodzone dzieci i ich opiekunowie.
A euro chciałby pan, żeby było w Polsce, czy...
W tej sytuacji jest gwóźdź do trumny.
Bo?
Dlatego, że Polska istnieje tylko teoretycznie, nie tylko w kwestiach, że tak powiem, bytu, bytu geopolitycznego, ale też, też i w tej kwestii.
Czyli w jakiej kwestii? W kwestii finansowej, e, e, euro? W jakiej kwestii nie istnieje w kwestii...
W kwestii, w kwestii, w kwestiach gospodarczych. Nie ma. My nie mamy gospodarki. Powiedziałem na początku, siedemdziesiąt procent naszych pieniędzy jest zabieranych. My jesteśmy cały czas na deficycie budżetowym i na długach. Pewnie, że jest ładniej i kolorowo, ponieważ pożyczyliśmy te pieniądze. Natomiast jedziemy na deficycie budżetowym. Tuż przed wejściem do studia, e, znaczy nie tuż, tylko poprzedni jeden z programów, jeden z programów e, e, poprzedzających ten program, bo jestem dłuższy czas już w studio, czekam, oczekując na ten program, e, słyszałem wypowiedź e, i zachwyt nad wzrostem P K B w Polsce. Mhm. E, otóż e, opowiem taką historię, tylko też prosiłbym o to, żeby mógł ją dokończyć. Ja bardzo interesuję się bezpieczeństwem wewnętrznym od bardzo dawna. Kiedyś zainteresowała mnie rola, dzisiaj rola dzielnicowego, w związku z czym zadzwoniłem do kilku swoich znajomych policjantów w różnych rejonach Polski z zapytaniem, jak tam u was rola dzielnicowego, na czym co dzielnicowy robi w tej chwili, w tych czasach.
Dzwonię do jednego, on mówi, pytam oczywiście zwyczajowo, co słychać, a on mówi, daj spokój, szukam prostytutek. Do, do, dru, dzwonię do drugiego, szukam prostytutek, trzeci szuka prostytutek. Pytam, o co chodzi. Brakuje nam prostytutek. Dostaliśmy dyspozycję z góry, z komend wojewódzkich, żeby znaleźć w moim terenie, mam znaleźć na przykład pięć prostytutek, ja mam tylko jedną notowaną. O co nie mogę, nie, nie, nie wiem co zrobić. Będę musiał na te statystyki na, na, naginać. Wie pani, o co chodziło? Chodziło o to, że wciągnięto w P K B szarą strefę. I ona znacznie, i ona to właśnie ta szara strefa, te sztucznie y, kreowane statystyki pokazują, że my jesteśmy, że my y, jesteśmy we wzroście gospodarczym. To jest bzdurą ewidentną. Właśnie to jest prostytutki.
A według pana się zwijamy.
Proszę?
A, a według pana...
My się uwsteczniamy, proszę pani. My się uwsteczniamy, my jedziemy na y, ten, który był odpowiedzialny za gospodarkę, uciekł do Brukseli, żeby uniknąć y, odpowiedzialności za to, co zrobił. E, A te wszystkie statystyki są naginane sztucznie. To jest nieprawda, to jest kłamstwo, to jest propaganda. Nie ma co do tego wątpliwości.
I musimy kończyć. Chciałam jeszcze panu zadać pytanie o to, że ma pan, że, że pan, że pan ma coraz lepsze wyniki w sondażach.
No cała Polska się kończy, dlatego tu jestem.
W te, da, w te, w te dane pan wierzy?
To nie ja, to obywatele, którzy sprzeciw. To są, to są, nie proszę pani, ja, ja je traktuję bardzo, bardzo ogólnie, bardzo informacyjnie. Natomiast cieszy to, że jest coraz, to nie jest mój wynik, tylko to jest wynik e, wrogów tego systemu.
No.
Ludzi, którzy uważają, że Polska w nowym systemie może...
Pa, musimy kończyć.
Ale jestem gotowy do kończenia. Pewnie, skończymy to. Ma pani rację.
Kandydat na prezydenta Paweł, pa, Paweł Kukiz.
Już wkrótce.
Bardzo dziękuję. Musimy kończyć rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję państwu za uwagę i do zobaczenia.